No siemano. <clears throat> W dzisiejszym odcinku taki krótki vlog, bo zbliżamy się do końca daily i chciałbym was przeprosić za te nieaktywności i te sprawy na moim kanale, ale z montażystą nie wyrabialiśmy się. Dla mnie to jest za, taka bardzo zasystematowana praca. Jeszcze chodzę do szkoły, trzeba się uczyć, więc, więc no, więc was przepraszam bardzo. <clears throat> Ten, kto się zawiódł, to się zawiódł. Nic na to nie poradzę. Po prostu to było za bardzo mnie przerosło. Myślałem, że to będzie łatwiejsze. Jak dobijecie, bo dwudziestego czwartego grudnia będzie ostatni film taki gruby. Znaczy no, będziemy tam zapamiętywać sobie cały, jakby całe daily. Czyli ponad dwa miesiące, no trzy nawet można powiedzieć. Wrzesień, październik, listopad. No, trzy i coś. trzy i dwadzieścia cztery dni. No, może nie. Nie. No, tam trzy, ale no trzy równe dajmy. Dajmy trzy coś. Dokładnie, daily. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Nie wiem, czy widzicie mojego palca, ale tutaj jest paluszek. To musicie, żeby czerwony zamienił się w szary. Żeby mnie zachęcić dalej do tego, bo nas co sto subów. Znowu chciałem powiedzieć sto tysięcy. Ale sto subów jest piosenka. Wiem, że youtuberzy robią na sto tysięcy, na milion. Kurde, ale ja jestem inny. Robię nawet na sto subów. Co mówię, że to sto tysięcy. Dla mnie i tak to jest dużo. Dużo z wami zrobiłem. No, łapujcie. Jak już mówiłem, równe sto łapek w górę pod, pod filmem dwudziestego czwartego grudnia. Zachęci mnie na to, żeby zrobić dla was coś w nowym roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Bo mam pomysł też w, przez okres wakacyjny zrobić daily od, no, tam od czerwca do sierpnia. Dwudziestego, tam ostatniego sierpnia. No. To tyle takich spraw parafialnych. Teraz trzymajcie kciuki.
Teraz jeszcze po tym nagraniu filmu to zostało mi montowanie. No jutro widzimy się, no, na grubym filmie z powrotem. Jutro już normalnie film, z powrotem wracam nagrywaniem. Sorry, że tak było też z shortsami, ale nie, nie chce mi się, nie, że nie chce mi się robić, ale chce mi się robić, bo wy wiem, że mnie motywujecie. Są i hejterzy, są i ci, którzy propsują mi, no, tam robią. Koniec daily miał być jeszcze kilka miesięcy na nowy rok, ale jak chcę z, z nowym rokiem, chcę już zrobić ten, ale też chcę wam powiedzieć jeszcze o odcinkach. Na pewno dwudziestego czwartego grudnia będzie gruby film i stwarzam nowy kanał, który no będziecie też tam widzieć takie jakby, tam będziecie widzieć całe moje życie jakby, tak od zewnątrz. Tam będę wam pokazywał, co robię na co dzień, znaczy no. I ten kanał, nie wiem jeszcze się jak będę nazywał, ale tego się dowiecie. I na przykład dwudziestego czwartego grudnia będzie pierwszy odcinek, czyli z... Nie, szóstego grudnia będzie pierwszy odcinek, bo tam będą Mikołajki i nagram. szóstego grudnia nagram te Mikołajki. No i po prostu twarze zasłonię i no. I dam po prostu na YouTube'a, zmontuję wszystko, gitara się ma. dwudziestego czwartego grudnia kolejny film na tym kanale. trzydziestego pierwszego grudnia też ze Sylwestra, więc same będą takie jakby, jakby to powiedzieć, yy, kurde, same święta takie będą jakby, takie uroczystości, o, na przykład będę wam pokazywał moje urodziny, jakieś na przykład idę gdzieś na przykład na jakąś disco, disco, no to wam też nagrywam trochę. Jadę gdzieś na przykład na wakacje, nie myślę o tym, jadę gdzieś na wakacje, to też nagrywam dla was. No i tak właśnie tak będzie. Więc jeszcze raz wam mówię, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Zostawcie tam na dole, żeby czerwony zamienił się w czary. Zostawcie dzwona, zostawcie lajka. A ja co? Z wami się żegnam na dzisiaj. Widzimy się jutro. Cześć.